Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Grein, a to jest Warhammer 40 000 Dawn of War Winter Assault. Ze mną jest...
A ja jestem Mr. Sanczo.
O, proszę bardzo, nawet nie muszę kurczę przedstawiać, tutaj taka troszeczkę samoobsługa, bardzo się cieszę. Jak widzicie, w tej części nie będziemy już grać prawilnymi Space Marinami, tylko jedną z czterech, a właściwie dwoma z czterech ras. I mamy tu do wyboru ład, czyli mięso armatnie i elfiki, albo zamęt. I to są zieloni albo pedały. No nic, wybierzemy sobie na razie ład.
On the edge of known space rests the ice
O, i mamy kurczę...
Czyżbyś niechcący wybrał pedałów?
planet, Lorn 5.
To potem trzeba wybrać.
Lost to the Imperium and conquered by chaos, Lorn 5 will once more be a planet of war.
Ale to nieważne, bo jest intro i trzeba być cicho, poczekaj.
A titan, forged in the volcanic furnaces of Mars and capable of redirecting the course of war, lies lost in a frozen city. The Imperial Guard, led by General Stern, must
Ja ci powiem, kiedy można, spoko?
Aha.
recapture what was once theirs, while the mysterious Eldar prepare for the arrival of an unspeakable horror.
Czekaj, czas sobie sprawdzę. O kurczę, dobra, chyba mamy już. Tutaj kurczę, jak ktoś chce, to niech sobie przeczyta, to opis do misji. Ale to nie jest ważne. Wiesz, co jest ważne, Sanczo?
To jest ważne, kolego.
Ważne jest, że teraz zasiadamy do gry. Chociaż jeszcze będzie intro do misji, zgaduję, półgodzinne.
To pewnie jeszcze impreza jak się patrzy.
O, czekaj, intro do misji, nawet nic nie mów, kolego. Tutaj psujesz klimat troszeczkę, tak nieładnie z swojej strony. Mamy tutaj pedałów. Hehe. Trochę wiatru. Wysadzani w powietrze kultyści. O.
Ale się nie zje, bo tak możesz.
I prawilna trąbka. Bo Sanczo nie widzi tego, co wy widzicie i muszę mu mówić.
Another world, another victory in the making for our glorious Emperor.
Trochę taka dla ślepych troszeczkę te twoje
I see no victory
Troszeczkę tak.
nogi.
here. I see but one truth, and that truth is war.
No.
This world would not even warrant our attention were it not for our prize.
Yes, the Titan Dominatus. Imagine a great war machine forged in the volcanic foundries of Mars.
The Titan fell in the defense of this world, and the Emperor has entrusted the Cadian 412th Regiment of the Imperial Guard to retrieve it. The Titan lies in the ruins of Lorn 5's principal city, Talorn. But one thing at a time. We must take the Talorn Defense Fortress if we hope to defeat the forces of chaos firmly entrenched upon this world. Spread word to the men. Tell them we win this day, or we die trying. There is no retreat!
Okej, nie ma odwrotu. Mógłbyś pomyśleć, że to tak naprawdę socjalista to powiedział, ale nie.
We need reinforcements, but we must capture the following strategic points to establish a safe landing zone.
To powiedział dowódca Gwardii Imperialnej. O, i powiem ci w końcu, W końcu mamy możliwość...
Take it at all costs! Is my
O kurde, proszę mi tutaj rozwalić. W końcu mamy możliwość przejmowania punktów za pomocą Gwardii Imperialnej.
It's an honor to serve the Imperium, sir.
Bo w pierwszej części pozbawiono nas tej możliwości.
It's an honor to serve the Imperium.
To normalny game changer.
No kurde, stary. Tak, w takim razie wylądowaliśmy na zimowej planecie, bardzo fajnie, nie wiem, jak wy uważacie.
Broke our backs.
Dajcie lajka, jeżeli uważacie, że zimowa planeta jest fajna, prawda?
By the Emperor, it will be
Tak.
Trzeba tak robić, bo ludzie nie wiedzą, że trzeba dawać lajka.
You heard the man.
No bo trzeba dawać lajka, no jakby inaczej.
No oczywiście, że trzeba, bo inaczej bym nie wiedział, że chcą oglądać.
Bez lajka to w ogóle kolejna część materiału się nie wyświetli, jeżeli nie dacie lajka.
Oczywiście.
is assured.
Teraz się zatrzymujemy, teraz nic nie rób.
Where is his will needed?
Czekaj, menu. Teraz sobie chwilę poczekamy, aż dacie lajka.
Tak, poczekamy, aż dacie lajka.
Tak.
Nie przejmujcie się, my sobie pogadamy, no.
Ja widzę, że
O, ładnie, ładnie, widzę, ale no i klikasz.
myślicie, że to żart, ale to nie jest żart, ja patrzę. No i teraz, dobra.
No.
Flee at your own peril.
Ja to nie wiem, co ludzie myślą, że będą mieli wszystko na tacy w tym życiu.
Nie?
To tak nie działa, no przykro mi.
Tak.
Ja też bym chciał, żeby to działało w inny sposób.
Ej, ja ci powiem moją mroczną tajemnicę. Jeszcze żadnemu normalnemu filmikowi poza muzyką nie dałem lajka.
O, no to kurczę, mój filmik, muszę ci powiedzieć, będzie pierwszy chyba, hehe.
Nie, no ja właśnie, bo ja sobie z fajnych filmów robię playlist.
Tak. A może tak sobie pomyślałem, że mamy, poczekaj, trzecią minutę mniej więcej materiału i może tak by wypadało powiedzieć, kim jest Sanczo?
Taki jestem.
Time for payback.
Otóż...
Nie, po co? Będę tajemniczą osobą.
Tak? Tak sądzisz?
No tak troszeczkę.
No nie wiem, ja to bym powiedział. Bo widzicie, jest sobie taki TS, taki kanał TeamSpeak, na którym ludzie ogólnie grają w sesję RPG.
No dobra.
I też sobie w pewnym momencie pomyślałem, że sobie pogram.
O Jezu, co to są sesje RPG? Kolego, wytłumacz mi.
Nie, to już nie będziemy tłumaczyć.
Nie, bo już w ogóle ci oglądalność spadnie.
Pewnie tak, ale to nieważne. I tam poznałem takiego Sancza jednego, który mi powiedział, że on to by sobie za mną siadł i ze mną ponagrywał. W takim sensie, że ja bym nagrywał, a on by sobie stał obok i patrzył.
Tak, właśnie teraz stoję obok niego.
Dokładnie, tylko ma ten, nie pokazuje się, to jest wszystko imaginacja. O kurde, kapłani maszyn.
Nie, ja jestem wampirem, to jest prawda.
Kapłan maszyny, kurde.
Nie okłamuj swoich widzów, dobrze?
Nam się ujawnił. To jest jednostka budownicza Gwardii Imperialnej. Goście wyglądają zajebiście, ci powiem. A my mamy, kurde, serwitorów, takich, wiecie, takich brzydcy są, ci powiem, serwitorowie. Nie wiem, jak ty uważasz.
Such is the Emperor's will.
Zgoogluję sobie, zaraz ci powiem.
Nie wiem, oni to są. Tacy to.
Arbitorowie.
Standing ready.
No to wiesz, co mi wyszukało w Google?
Co?
Poprawna fraza serwitorowie nie została odnaleziona. Dzięki.
No nie wiem, no. To jakieś słabe to.
Że serwis.
Nie, Serwitor Warhammer 40 000, jak coś.
No.
You will have it.
To coś ci już powinno wskoczyć.
Imperial Guard!
Ty, taki słodziak.
Concentrate your attention on those gates, but don't
Słucham?
Taki słodziak.
let the enemy outflank you.
No taki troszeczkę.
To breach the fortress, we must destroy those
A...
Mój najlepszy przyjaciel.
gates. We must construct infantry command buildings to secure our position.
No.
The reinforcements must be near the
It is my
Dobrze.
front lines.
duty to serve.
My walczymy
Build them at the forward positions.
z głupkami.
Looks like everything's in order, sir.
Jest fajnie. I sobie wyobraźcie, że na przykład sobie troszeczkę gram, trochę tam jest Sancza, trochę jest tam RPG-ów.
Thought they broke our backs. Looks like everything's in order, sir.
I właśnie, kurczę, to jest całość historii, o.
It's an honor to serve the Imperium, sir.
Fascynująca historia, kolego.
Ja też tak uważam. I prawdopodobnie nasi widzowie też tak uważają. Znaczy moi widzowie, tak?
No jak już mnie podpiąłeś pod swój kanał, to no...
No nie wiem, no nie wiem.
Nie no.
Moi widzowie, okej? Moi.
Ale przynajmniej teraz nie brzmisz, jakbyś gadał sam do siebie, tak?
No. No.
Teraz gadasz sam do Sancza.
Tak, sam do Sancza. Ale kurczę ci, Sancho, muszę <laughs> powiedzieć, że wczoraj sobie grałem. I wyobraź sobie, że drużyna ogólnie porzuciła mnie na pastwę tych cyborgów, bo graliśmy w cyberpunka.
What is your wish?
Porzuciła mnie na pastwę cyborgów, okradła mnie, także powiem ci, że moja ulubiona sesja była wczoraj.
Najlepsi przyjaciele, jak rozumiem.
Oczywiście, że tak.
To mój najlepszy przyjaciel mi poderżnął gardło we śnie. A potem powiedział: drużyno, spokojnie, to tylko zabójstwo i nic mu za to nie zrobili.
Yes! Tactical command is operational. We can now arm the guardsmen with better
Spoko.
To już w ogóle fajnie, nie?
weapons.
No. Brzmi jak szampańska zabawa.
Tak, dokładnie.
Jeszcze kurczę ci powiem, wiesz co zbudujemy zaraz? Generatory sobie zbudujemy.
No. Ej, powiedzieć coś ciekawego?
Powiedz.
What are your orders?
Widziałeś może u pewnego youtubera, nie będę teraz mówił kogo, bo mi nie
Fear ensures loyalty. Where do you need me? It is my
Nie mów!
zapłacił,
Musi mi zapłacić.
duty to serve.
taką grę platformową, w której się dodaje pułapki?
Pułapki?
No.
It is my duty to serve.
Chyba nie.
Executing your orders, sir.
Jak pułapki to nie.
Keep in formation.
Bo to było epickie, albo możesz użyć bomby, żeby zniszczyć pułapkę.
Victory is assured.
Kurde, to
A, chyba wiem, to było ten Ultimate
Fear ensures loyalty. Where do you need me?
Chicken Horse. Tak się nazywała?
I stand ready to serve the Emperor.
zaraz ci powiem.
Chyba jakoś tak.
Dobrze mówisz, dobrze prawisz, tak się to nazywało.
O, proszę, jaki jestem światowy. Jakim ja jestem światowym człowiekiem.
No ale stary, jaka ta gra jest epicka.
Znaczy, to jest spoko, jak kurde masz z kimś do pogrania, nie?
To dobrze, że ja mam z kimś do pogrania, na pewno nie z tobą.
Victory is assured.
Na pewno nie.
<laughs> Na pewno nie.
Ja, sorry, ja nie gram z frajerami.
Dzięki.
Jesteś spoko.
<laughs> Jestem frajerem czy spoko?
On the double.
Bo już się troszkę pomyliłem.
Jakby ci to powiedzieć? Nie wiem. Wybierz sobie, co chcesz.
Spoko.
It is my duty to serve.
A jeden Ultimate Chicken Horse
Is assured.
O kurde, atakują mnie pedały. Co o tym sądzisz? Ale spoko, ja jestem gwardią.
pedały, to spróbuj ich po prostu zaspokoić dildosem, to sobie pójdą.
By the Emperor, it will be
Spróbuję. Ale nie wolno takich rzeczy mówić u nas na kanale. U mnie na kanale.
assured.
To tak, pedały można, ale zaspokajać, no to już nie.
Ale ten.
Let me lead the way.
Pedały... Homoseksualizm to jest w tym momencie coś dopuszczalnego i proszę mi tutaj nie ten.
Ależ oczywiście.
No.
A true servant never yields to doubt.
Ja bym nigdy nie śmiał się
No to ja myślę.
Understood.
źle odezwać.
A wiesz, ja jestem gwardią imperialną, to ja kurczę lecę. I wiesz, taka typowa gwardia imperialna. Rzucasz milion żołnierzy na front, jeżeli nie pomogło, to rzuć 2 miliony żołnierzy.
To dobry plan.
Dobry, oczywiście, że tak. Najlepszy.
Najlepszy.
Chyba mnie zabili. Ale jest dobrze. Propsuję takie zachowania, mimo wszystko. Co chwila mi pokazują, że mam posiłki. Mogę sobie te psioników powoływać do armii.
Ale mi się wydaje, że ten Ultimate Chicken Horse to byłby dobry pomysł na rozkręcenie twojego kanału.
No nie wiem. Zresztą ja nie mam pieniążków, wiesz. Jestem biednym youtuberem.
To przekazujcie, zrób Patronite, przekazujcie mu miliony.
No nie no.
Jak pewien znany youtuber.
Ja mam kurde 6 subskrybentów, z czego 5 nie ogląda moich materiałów, to... No nie wiem, stary.
Mi się wydaje, że to byłby najlepszy biznes. Po prostu biznes.
Tak sądzisz?
<laughs> No pewno, że.
Jak tak sądzisz, to muszę spróbować.
No widzisz. Zrób sobie tam jakieś łatwe cele typu za 2000 zrobię nowy filmik.
Serving me.
<laughs> Jakie to musiałoby być skurwysyństwo, ty.
Anything for the
Za 2000 zrobię nowy filmik.
We've located a drop zone large enough to accommodate the delivery of heavy armor.
Nie ma problemu.
Prepare to scour the target site of the Emperor's enemies and secure it for inbound transports.
6 osób będzie, kurde, miesiącami harować na to, żebym ja cokolwiek zrobił na własnym kanale. Stary.
No pewnie.
A może takie za 2 miliony zrobię fikołka.
<laughs>
Takie...
Ale i tak byś sobie
What are your orders?
skarcił kręg, tak.
Karcił kręg, dokładnie.
Tak właśnie. Tak chciałem powiedzieć. Żadnych pomyłek nie było.
Ja myślę. My się nie mylimy na tym kanale, okej? To świat się myli.
Tak. Dokładnie.
O kurde, wiesz co? Ja chyba myślę, że przydałoby się coś zrobić. W mojej armii przyda się jakaś nowa rzecz i będzie to chyba generator. Bo tak się, wiesz, w połowie skapnąłem, że chyba mi się przyda prąd w bazie.
Prąd to taka dość przydatna rzecz, kolego.
No, nawet taka troszeczkę.
There's too many of them!
Ale mi się podoba, z jaką kurde gracją te budynki Gwardii Imperialnej schodzą na tą ziemię. <laughs> Marinsi się nie pierdolą, kurde. Rzucasz te...
What would you retreat again and I'll shoot you, cowards!
Rzucasz... Co to jest, kurde? Rzucasz, kurde, części do stworzenia budynku na ziemię i masz wyrąbane. Ktoś się tym zajmie. Spokojnie.
Hustle up! 1, 2, 1, 2!
Dobra, my już, kurde, idziemy dalej. Trzeba zabijać. Ci powiem. Bo wiesz, najlepiej to by było jakby tak na misję dwa odcinki zrobić. A każdy odcinek tak 20-minutowy czy 30-minutowy.
What is your wish?
We did it, sir!
Właśnie, kurde.
Nie męcz ludzi 30-minutowymi odcinkami, tak.
Nie no, niby tak, ale kurde, nikt mi nie chce odpowiedzieć. Ja się zawsze pytam, jakie odcinki są waszym zdaniem lepsze? Wolicie takie 30-minutowe, czy takie bardziej 20?
Ale twoi ludzie, twój kanał jest cichoniemy, tak? Już to ustaliliśmy.
No niby tak.
Oni... To zrób takie napisy na koniec.
O, faktycznie.
To wtedy to zadziała, na pewno.
To jest to!
To jest pomysł.
Tak. A, nie mogę tiera dodać. Na razie. Dobra, przebij się do wewnętrznego sanktuarium. Jedziemy, kurde, wbijamy się.
That central base is housing those raptors. Destroy it, and we destroy the raptor threat.
Co ty na to? Jeszcze, kurde, z kulki psioniczne mi proszę tutaj zapodać. Pyk, bardzo ładnie. O jak kurczę, no panie. Klasa sama w sobie. Nie sądzę, by Sanczo był w tym momencie nieodłącznym elementem naszych, kurczę...
Ja właśnie teraz kminię, czy za moim oknem leci techno nuta, czy ktoś rąbie drewno.
Our forces have made planetfall and are encountering little resistance.
Mam zagadkę.
For all we have learned in the last 40 millennia is
Spoko.
Ale chyba rąbię drewno, bo przestał.
that we are singularly skilled in matters of war and mayhem.
A wiesz, po czym można poznać, kto puszcza techno?
How these pathetic emissaries of the Ruinous Mark managed to wrest Lorn 5 from the Imperial
Po czym?
Jest w samym tekście.
Guard.
Buc, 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 buc.
Ta, faktycznie.
I'll never know.
No widzisz.
Nie zastanawiałem się nad tym, ci powiem.
Ale wiesz, nad czym się zastanawiałem?
Nad czym?
Czy nie zbudować dodatkowych posterunków? Co ty na to?
Troszkę taka Neuroshima jak posterunki, hehe.
Nie wiem, nie grałem, ale to nieważne. O kurde! No nieładnie mi tutaj, kurczę, robią robotę.
Jak możesz nie wiedzieć, co to jest Neuroshima, o Jezu.
A, bo nie grałem.
To nie jest gra komputerowa.
Wiem, ale nadal.
Ja muszę odpisać na forum, a mi się nie chce. Zrób coś za mnie.
Dobrze. Co mógłbym zrobić? Jak sądzisz?
Najlepiej napisać artykuł za mnie. Bądź miły.
Dobrze.
Ej, a znasz takiego mało znanego youtubera jak PewDiePie?
Cicho! Cicho!
O!
To jest reklama. Nie wolno.
A za to się płaci.
No właśnie.
Okej.
Przepraszam, ja mam 6 subskrybentów, ja się muszę szanować.
What is your wish?
No.
Oczywiście, przecież nie, nikt by nie szanował sprzedajnego youtubera, tak?
By the Emperor, it will be done.
Oczywiście. I chyba, żeby mi zapłacił, to wtedy mógłbym powiedzieć.
Taką dość ładną ilość pieniążków, tak?
Taką dużą nawet. Dobrze.
Taką bym powiedział soczystą.
No. Nie no, bez przesady, ale dobrze. Nie soczystą, ale w granicach rozsądku, dobrze? No.
Cut them down!
Dobrze, tych panów wrócimy na front. Tutaj, o, ale kurczę mi idzie, ci powiem. Lecę jak burza. Naprawdę.
A ja się smutam, bo nikt nie chce pisać. Ach.
No to trochę taki problem masz. Chyba cię nikt nie lubi. Hehe.
Nie no, na mojej sesji odpisali już wszyscy, tylko ja się lenię.
A. No nie wiem. Nadal chyba cię nikt nie lubi. Będę to podtrzymywał.
Smutno zrobiło.
Spokojnie. Nie do końca cię zrozumiałem, ale to nic.
Smutno mi się zrobiło.
To ten. Och, jaka szkoda. Czy coś.
Lajkujcie, żebyś widział.
Dobrze, wysyłamy rzeczy do roboty,
Ale to...
Where is his will needed?
ci powiem.
Myślałem, że powiesz, że wysyłamy SMS-y na Sancza.
Victory is assured.
Tak, o treści pomagam.
On my soul it shall be done.
Pomóżmy Sanczowi zwalczyć autyzm.
O treści szybuje na głupi ryj.
Tak.
Shall I get started? Look out! Here they come!
Uwaga, nadchodzą. Tak mi powiedzieli. Mądrzy panowie.
Mądzi?
Mądzi.
Mądzi, mądzi.
Dobrze, weźmiemy kapłanów maszyny. Postawimy kolejny posterunek. I lecimy dalej. I bardzo interesujący odcinek ci powiem. Szkoda, że cię na elfikach nie było, jak kurczę sobie rozprawiałem. O kurczę, wiesz co ci powiem? Że to może być nawet mniej więcej połowa misji teraz. Co mi dali? O, widzę, fajnie. A to oznacza, że za chwilę trzeba będzie kończyć. To tak naprawdę za chwilę. Ci powiem.
We're under fire!
A, i tutaj Gwardia Imperialna ma taką fajną zależność, nie zależność, tylko taką fajną funkcję, że w momencie, gdy... O, chwila.
Fire support!
Gdy potrzebuję jednostki w innym miejscu, bo mamy ją na froncie, ale mam na tym froncie posterunek nasłuchowy, to mogę wpakować do niego jednostki i patrzcie, czekaj.
Shall I get started? Shall I get started?
Co ty? O, tu.
To jest fascynujące.
Mogę je przesłać, kurczę, magiczną trasą podziemną i je w bazie wyładować.
Eager for action, sir.
To jest tak zarąbiste. Spójrzcie na to. To działa z każdym prawie budynkiem u mnie. No genialne ci powiem.
Tak to brzmi, jakbyś to dopiero wykminił.
Nie, a ja tego nie wykminiłem dopiero, tylko chcę to pokazać moim widzom kochanym, którzy mi dają suby i piszą komentarze.
Eager for action, sir. Let me inspire our men. From the Emperor's mouth to my ears, sir.
I oglądają do końca odcinki.
Ktoś ci napisał jakieś komentarze?
Co?
What would you have me do?
Ktoś ci już jakieś komentarze napisał?
Oczywiście, że tak. Na przykład masło.
Masło.
No.
Śmierć. Wszyscy twoi znajomi umrą. Cała twoja rodzina umrze.
Nie no, to jest oczywiste, ale takie mniej oczywiste rzeczy też mi piszą. Na przykład fajny odcinek.
Will be magnificent!
It will only take me a moment. I'll take care of it.
Capturing it was easy.
Dobrze, czekaj, patrzę na czas.
Holding it will be hard.
I czas mi mówi, że musimy zakończyć odcinek, Sanczo.
Shall I get started?
O! Już 20 minut minęło?
Sanczo, chcesz się pożegnać? No, 20 minut.
This is it, men. The moment of glory.
Sanczo, chcesz się pożegnać?
Tak, żegnam się ze wszystkimi, pa pa.
Dobra, cześć wszystkim.